Dzień dobry. Akurat 7:30, możemy zaczynać. Wczoraj Gus Hunter mówił o sprawie kradzieży. Kradzieży, która wydarzyła się już dość dawno, bo to chyba jest z 25. To jest informacja bezpośrednio ze strony facebookowej muzeum, które zostało okradzione. Post jest z 25 stycznia z godziny, jak widzicie, 14:47. Muzeum w Drents zostało okradzione. To są artefakty, które skradziono. Sprawdzam, czy je widzicie, czyli hełm, który miał odstraszać wrogów. Te oczy miały odstraszać wrogów. Nie wiem, w jaki sposób, ale może to działało. No i trzy bransolety. Trzy bransolety zapewne takie jak ta, więc pokazano w poście tylko jedną. Zobaczmy sobie, ponieważ znalazłem informację prasową dość szczegółową z Politii. Teraz zobaczę, czy wy to widzicie. Coś widzicie. Ponieważ ja nie jestem w stanie tego przeczytać, więc użyjemy tłumacza. Może będzie to. Zobaczymy, jak to. Nie wiem, czy to nie jest po prostu strona policyjna, bo to tak by wyglądało. Informacja jest. Chyba tak, trafiłem na to przypadkiem, ale to chyba jest po prostu oficjalna strona policji, dlatego że tutaj polecają, żeby w nagłych przypadkach dzwonić na numer alarmowy, a jak nie są pilne sprawy, to jest podany inny numer. No i tak, i czytajmy, co policja o tym pisze, czyli śledztwo w sprawie włamania do Muzeum Drents w Assen. Policja prowadzi śledztwo w sprawie włamania do Muzeum Drents. 25 stycznia około godziny 3:45 nad ranem policja otrzymała zgłoszenie o eksplozji w Muzeum Drents on the Brick w Assen. Na miejscu okazało się, że dostęp do budynku uzyskano przez sforsowanie drzwi przy użyciu materiałów wybuchowych. Z budynku skradziono kilka arcydzieł archeologicznych, złoty hełm z Cotofenesti i trzy bransolety. Tutaj jest fotografia tego hełmu. Popatrzcie, sprawdzę sobie, czy w ogóle widzicie to, co wam pokazuję.
Pięknie rytowany, pięknie repusowany. Widać, że to jest bardzo stary artefakt. One im późniejsze, tym są lepiej wykonane. Tym te ornamenty są bardziej spójne. Tutaj widać, że każdy z tych elementów jest tak jakby oddzielnie nałożony na metal. Nie ma jakiegoś związku pomiędzy tymi elementami. One nie są połączone w żaden sposób, żadnym ornamentem. Także to piękna rzecz. Szkoda, że została, znaczy, jeżeli nie upilnowano. Raport z 25 stycznia. Eksplozja uszkodziła budynek muzeum, nikt nie został ranny i nikogo jeszcze nie aresztowano. Zakładamy, że podejrzanych jest wielu. Sytuacja natychmiast uległa eskalacji. Policja kontynuuje dziś dochodzenie w miejscu zdarzenia, między innymi prowadzone jest dochodzenie w okolicy. Obecnie w okolicy obecne są dochodzenia kryminalistyczne, a także żądanie i przeglądane są obrazy z kamer. Mało po polsku, ale po prostu policja sprawdza monitoring, z tego co widzę połączyli się również z Interpolem. Znaleziono o godzinie 4:15 rano, czyli godzinę później dostali informację o płonącym samochodzie. W pobliżu nie było nikogo, wiążą to z tą sprawą, uważają, że podejrzane osoby przesiadły się z samochodu, z tego samochodu, którym dokonano, który służył bezpośrednio do ucieczki z miejsca zdarzenia. Przesiadły się do innego samochodu, a ten spalono. Tutaj prosi się mieszkańców lokalnych o to, żeby udostępniali nagrania pożaru albo okolicy muzeum. Tu chodzi o kamery, te, które są przy dzwonkach drzwi, ewentualnie kamery, jeżeli by ktoś miał, żeby o 8:30 wieczorem policja opublikowała wizerunki kilku podejrzanych o spowodowanie eksplozji i włamania do muzeum. Na nagraniu widać, jak podejrzani otwierają drzwi zewnętrzne, po czym nastąpi eksplozja. Podejrzani weszli do muzeum w ten sposób. Dzień później aktualizacja, że trwa śledztwo. Otrzymali 50 zgłoszeń, którymi się zajmują, ale nie ma żadnej informacji, która by pchnęła dochodzenie naprzód.
No i policja nadal czeka na informacje dotyczące tego włamania i prosi o pomoc. No cóż, zdarza się tak, jest to strasznie przykre. Najgorsze, jeżeli te artefakty trafią do tygla. Może się tak zdarzyć niestety, bo no, złodzieje ukradli to po to, żeby na tym zarobić, a jak tu zarobić na artefaktach, który każdy rozpozna? Więc jedynie można je zniszczyć. I to byłaby niesamowita strata dla kultury i dla dziedzictwa nowego, takiego w ogóle europejskiego. To już nie tylko chodzi o to, że to są rumuńskie artefakty, ale też o to, że to są po prostu bezcenne dzieła starożytne, nie do odtworzenia już dzisiaj. I możliwe, że więcej takich nie było. To przecież zawsze były robione pojedyncze okazy i je trzeba przechowywać w odpowiedni sposób, nie dopuszczać do kradzieży, a złodzieje zawsze patrzą na szybki zysk. To, co wam teraz pokazuję, to są artefakty zgromadzone w British Museum. To są nagrania, których jeszcze nie widzieliście. Biżuteria, taka naprawdę bardzo stara biżuteria, zawiera w sobie niewielką ilość złota. Z reguły to są kamienie szlachetne, kości, muszle. To są znaczy nawet nie kamienie szlachetne, a kamienie ozdobne, bo nawet jeżeli to jest kamień szlachetny, to on jest w jakości, która dzisiaj nie jest jakością gemologiczną. To jest taka jakość ozdobna, a nie jakość gemologiczna. Zresztą nawet za chwilkę zobaczycie, chyba że nie zobaczycie. Na początku było widać taki naszyjnik z turkusu. Popatrzcie na to. Dzisiaj nazwalibyśmy to turkus chilijskim, czyli najniższa możliwa jakość turkusu. Wtedy ktoś zdobił się takim wielkim, okazałym naszyjnikiem. Jak widać, no, w British Museum zgromadzone jest bardzo dużo takich obiektów. Te, które nie są wykonane ze złota, generalnie nie są atrakcyjne dla złodziei, są o tyle bezpieczne do przechowywania. Gorzej, jeżeli znajdzie się artefakt w pełni złoty, no bo wtedy, albo z elementami złota, bo wtedy można takie złoto przetopić i sprzedać, a sprzedaż tego w całości no, natychmiast wiąże się z ujawnieniem tego, że ktoś uczestniczył w jakiś sposób w procederze kradzieży. Tutaj jest hełm, to jest replika hełmu, to jest elektrotyp. Oryginał znajduje się w Iranie, w muzeum.
No jak widać, wykonany jest niezwykle i on jest właśnie cały wykonany ze złota. Tak samo jak tamten hełm, który skradziono w muzeum w Holandii. Jest tutaj jeszcze, aha, tutaj jeszcze trochę różnych artefaktów archeologicznych, biżuteryjnych. Oczywiście ja skupiam się zawsze na fotografowaniu tego, co może nas interesować, czyli na fotografowaniu biżuterii. Jak widać, ta biżuteria jest bardzo specyficznie wykonana. Dzisiaj usiłuję się ją podrabiać, ale raczej w taki sposób dość naiwny, przy użyciu współczesnych narzędzi i to po prostu tak nie wygląda jak te podrobione rzeczy. Bardzo dość łatwo jest się zorientować, że to nie jest to, że to nie zostało wykonane w starożytności. Jeżeli ktoś przynajmniej raz dokładnie oglądnął taką kolekcję, jak chociażby ta prezentowana w British Museum, to ma o tym jakieś większe pojęcie i może sobie taką ekspertyzę, powiedzmy, sam dla siebie wykonać. Jest właściwie tylko jeden rodzaj biżuterii, który jest wykonywany i co do którego można mieć wątpliwości albo można by mieć wątpliwości, to jest biżuteria indiańska robiona w tym momencie w San Antonio. Tam jest jeden twórca, który w tym momencie specjalizuje się w tym, żeby wykonywać takie obiekty, jak wykonywali je Indianie, takimi technikami, jakie wykonywali Indianie jeszcze nawet w czasach prekolumbijskich. Do tego stopnia, że tam jest wiadomo, że robiono coś na... Teraz się zatrzymam z tamtą opowieścią, a tu Wam opowiem o tym, o tej rekonstrukcji. To jest rekonstrukcja też takiej, nazwijmy to korony stroju, czy ozdoby stroju kobiecego, ozdoby głowy. To jest bardzo bogaty grób. Ta osoba musiała być kimś bardzo ważnym w społeczności. Jak widać, gigantyczna ilość złota i w koło ciała, złożona w grobie, tak jak te przedmioty, i na ciele tej kobiety. To, co widzicie tu na dole, takie rozpłaszczone, to jest czaszka tej kobiety i oryginał tej biżuterii.
Po prostu tak ją podjęto z grobu. A tutaj jest kolejny dowód na to, że granulacja jest bardzo starą techniką złotniczą i filigran również. Popatrzcie, czy filigran, czy kanatil. Jak widać tutaj one są, te przedmioty zdobione są właśnie tymi technikami starożytnymi. I wracając do Santa Fe i do sztuki indiańskiej, jest jeden twórca, który do tego stopnia chce być autentyczny w robieniu tej biżuterii indiańskiej tradycyjnymi metodami, w tradycyjnych formach, że jeżeli tradycyjnie on wie z tradycji, że z przekazów Indian, że do szlifowania turkusu używano jakiegoś tam piaskowca z pewnego miejsca, to on po prostu tą skałę stamtąd, z tego miejsca dokładnie podejmuje i mają u siebie. I na niej szlifuje koraliki z turkusu, z jetu, z masę perłową czy z spondylusa. I on nie używa innych materiałów, tylko właśnie dokładnie takie materiały, jakie były dostępne Indianom w tamtych czasach. Na przykład jeżeli wykonuje muszlę spondylusa, no to też używa kleju tradycyjnego z żywic drzew, a nie używa współczesnego kleju, tak jak inni twórcy indiańscy robią, że po prostu biorą zwykły jakiś klej i tylko sklejają, robią tą inkrustację w taki sposób, żeby to przypominało. Znaczy, generalnie oni nie mają ochoty podrabiać starych dzieł indiańskich, tylko po prostu robią tą sztukę cały czas według jakiejś tam maniery tradycyjnej. A właśnie jest jeden twórca, który wziął sobie za punkt honoru, że będzie robił to w taki sposób, jak ma robić. Między innymi jak wierci się w koralikach, wierci się otwory, to on ma coś, co wygląda jak drajla generalnie, czyli taka ręczna wiertarka. Kiedyś Wam pokażę, jak wygląda drajla, taka XIX-wieczna, jak uda mi się ją pożyczyć. W każdym razie jest to taki rodzaj ręcznej wiertarki. No to twórcy, którzy nawet używają takiej ręcznej wiertarki do wiercenia, używają metalowych ostrzy, stalowych ostrzy. Natomiast on nie, on używa tradycyjnego ostrza, czyli tradycyjnym ostrzem dla Indian był kryształ kwarcu. Cienki, długi i zakończony piramidką. I w ten sposób kwarcem, ponieważ kwarc ma twardość 7, turkus ma niższą twardość i te rzeczy, które on może obrabiać, czyli muszla i gagat i masa perłowa też mają niższą twardość niż kwarc, w związku z tym można było w ten sposób wiercić. Witaj, Makaroniec.
Tak z ciekawości komentarze są ostatnio wyłączane chyba wczoraj, przedwczoraj pod porannym, że members only. Tak, bo to jest, ja mówiłem o tym wcześniej, musiałeś nie słyszeć tego. To jest jakiś pomysł YouTube'a, żeby taka rada dla mnie. Mówiłem o tym, że jeżeli ja zrobię to, co YouTube mi radzi, to oni podbijają mi zasięgi. Za każdym razem i to mniej więcej o 30%, więc to warto o to powalczyć. Dzisiaj na przykład kazano mi włączyć jakąś funkcję bezpiecznego przeglądania, że gdyby mi ktoś wysłał jakiegoś linka, to żeby tam był jakiś antywirusowy program czy system, który ma mnie zabezpieczyć przed tym, żeby ktoś nie zhakował kanału, czy nie wyrządził jakichś szkód na kanale. I to na przykład jest informacja dzisiaj. Natomiast w pewnym momencie była taka informacja, żeby robić wyłącznie dla wspierających live'y. No i ten jeden live w ciągu dnia jest dla wszystkich. Live'y są wyłącznie dla wspierających, a dzisiaj włączyłem inną funkcję. W sumie to przypadkowo tam kliknąłem, a stwierdziłem, że zobaczymy, jak to jest. To jest wyłącznie dla subskrybentów. Dla subskrybentów ustawiłem tam czas, że 5 dni, czyli ktoś, kto jest subskrybentem od 5 dni, może przesyłać informacje. I być może tak zostaniemy, że poranny live będzie można porozmawiać ze społecznością. W ciągu dnia te informacje, które przekazuję, to są bardzo krótkie live'y, z reguły nikt nie zdąży zadać pytania, bo ja je szybko kończę, po prostu nie bardzo mam czas przeciągać. A popołudniowy live będzie live'em dla wszystkich, będzie można sobie porozmawiać, tak jak czasem się zdarza, że rozmawiamy. Dziewczyna w czerni, witaj. Dzień dobry, mam nadzieję, że nie zniszczą tych artefaktów. Ja też mam taką nadzieję, chociaż no, nadzieja umiera ostatnia, ale jeżeli to się nie znajdzie szybko, to myślę, że to zostanie przetopione, bo to jest wtedy najprościej. Przetopić, zlewek sprzedać w lombardzie, byle szybko i już. Zasadniczo jest to niesprzedawalne w takiej formie, w jakiej jest. Nikt tego od nas nie kupi, dlatego że no, od razu wiadomo, ten kto kupi, od razu wiadomo, że jest paserem, a ci, którzy sprzedają, też od razu wiadomo, że są złodziejami. Więc to jest taka rzecz, która jest dla złodziei bezwartościowa, dopóki się jej nie stopi. Tam na filmie obok bransolety były monety. Tak, generalnie jest bardzo dużo. Te skarby są prezentowane tak, jak je znaleziono, więc jeżeli w jakimś grobowcu czy w jakimś miejscu były monety, to te monety tam są. I to właśnie dość jest tak fajnie prezentowane, bo te skarby całe są omawiane w zależności od miejsca podjęcia, tego, czyj to był grób, jeżeli udało się ustalić i jakie było wyposażenie grobowe. Oprócz tego są całe skarby monet. No generalnie zachęcam, jeżeli ktoś ma czas w weekend, żeby polecieć sobie do Wielkiej Brytanii, nie jest to jakieś drogie, bo tam w obie strony to można już za 150 zł zupełnie spokojnie, jak ktoś się dobrze rozejrzy, to może i za 100 zł. No a jeden dzień w British Museum to jest mało. To jest mało, także można jechać na weekend, nawet gdzieś się zatrzymać i oglądać sobie te artefakty. Ja będę oczywiście pokazywał te nagrania systematycznie, przy okazji jak będzie coś do omawiania ciekawego, bo zresztą już mówiłem wam i o Kapitanie Cooku, i o Toki, czyli o maoryskich ozdobach z nefrytu i też ilustrowałem to właśnie nagraniami, które mam z tego muzeum. Tam jeszcze, aha, jeszcze chyba mówiłem o kolekcjonowaniu, o kolekcjonerach, albo chciałem mówić, bo tam jest właśnie taka sala, w której są prywatne kolekcje, które zostały darowane British Museum, albo które w jakiś sposób British Museum pozyskało. No i to jest też taka dobra ilustracja kolekcjonerstwa, tego jak ludzie zbierają wyjątkowe rzeczy, a potem to i tak zostaje tym dziedzictwem narodowym, no bo w końcu trafia do muzeum albo jako darowizna, albo jako akwizycja muzeum. No oprócz tego tam jest bardzo duża kolekcja numizmatów. No właśnie, będąc w British Museum, byłem w sali poświęconej w ogóle historii pieniądza, ale właśnie tam byłem przez raptem kilka godzin. British Museum to warte całego urlopu mieli rozmach, jak mawiał klasyk. No ja tam spędziłem, ja tam byłem ile? Trzy razy chyba. Trzy razy byłem wewnątrz, po kilka godzin za każdym razem. Victoria Albert Muzeum też robi. To jest właśnie, to jest bardzo ciekawy obiekt. To jest znalezione przy czymś, co było jak Stonehenge, tylko że wykonane z drewna, taki drewniany krąg. To jest rekonstrukcja tego artefaktu. Mam film z nim i będę chciał wam ten film pokazać, że pewnie też będę to mógł zilustrować tym filmem. To jest ciekawa rzecz, że tak dawno temu, w tak odległych czasach ludzie tak doskonale potrafili wykonywać obiekty z metali. Victoria i Albert Muzeum, tam jest bardzo dużo biżuterii współczesnej albo powiedzmy nowożytnej. I no oprócz tego starożytna też jest, ale ta nowożytna jest na najwyższym poziomie. I też mam dużo nagrań, też część Wam pokazywałem jakoś tak, no właśnie, zawsze jest o czym opowiedzieć, a nie pokazuję tych nagrań, a to zaraz minie pół roku, jak te nagrania już mam. No i to są takie skarby właśnie tych bransolet, które generalnie nie do końca były bransoletami, to były taki rodzaj płaciwa, sposób na lokowanie siły nabywczej właśnie w srebrze i jednocześnie takie bransolety dawały możliwość wymiany. W ogóle znaleziono takie jakby niezawinięte bransolety, że one w ogóle już służyły tylko i wyłącznie nie służyły do noszenia, tylko służyły wyłącznie do wymiany handlowej, barterowej wymiany handlowej. A te skarby, które znajduje się na terenie Wielkiej Brytanii, no to były niezwykle, niezwykle bogate. Akurat patrzę na stronę Victoria and Albert Museum, a tam info o wystawie biżuterii Cartiera. Tak, Helen Molesworth zapraszała na nią, chyba nawet o tym mówiłem. Helen Molesworth jest kuratorką wystawy biżuterii, opiekunką biżuterii, wystawy biżuterii właśnie Victoria Albert Museum. To ma być, ta wystawa ma się zacząć w kwietniu, z tego co pamiętam. I oczywiście no, będę tam jechał. Jak ja byłem w Victoria and Albert Museum, to była wystawa poświęcona Naomi Campbell. Nawet zastanawiałem się, czy przypadkiem tam nie wejść. To jest dodatkowo płatne. Generalnie wejście do Victoria Albert Museum jest bezpłatne, ale wejście na tą wystawę było płatne. I no stwierdziłem, że tak moda to tak nie bardzo, czy moda wybiegowa nie bardzo się wpisuje w to, co my robimy. A to była to, co my lubimy tutaj oglądać. A miałem tam wiele innych rzeczy do obejrzenia, więc po prostu nie chciałem zużywać na to czasu.
Jak widzicie, no tej biżuterii, tych skarbów jest gigantyczna ilość. Fajnie to jest pokazywane, często jest pokazywane właśnie, jak to było noszone. Często jest pokazywane, jak to zostało znalezione, tak jak w przypadku tamtego grobowca z tą ozdobą głowy królowej czy księżniczki. No tutaj mamy skarb monet, więc monety też są i to jak widać w całkiem sporych ilościach, ale oprócz tego te wszystkie płaciwa, które tam były wystawiane. Oprócz tego jest właśnie historia pieniądza, pokazywane historyczne narzędzia mennicze, historyczne narzędzia do produkcji banknotów, różnego rodzaju płaciwa. Też pokazywałem część tej wystawy. Jest też fragment wystawy o fałszerstwach. Systematycznie będę Wam to pokazywał w miarę oczywiście możliwości, bo zawsze pojawia się jakiś temat bieżący, no i cóż, no a potem właśnie nie ma czasu na to, żeby pokazać te materiały, które już są zgromadzone. Ok, słuchajcie, będę już kończył, zbliża się ósma. Zbliża się ósma godzina, muszę otwierać firmę. Zapraszam wszystkich na live'a o 17:05 w ciągu dnia, jak zwykle live z bieżącymi informacjami. Tymczasem dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.